Mili Państwo, kiedy w styczniu rosną trawy, lipiec dla nas niełaskawy, powiada przysłowie na dziś i w świetle przyszłorocznych wakacji warto by dziś przewąchać, co w trawie piszczy. Sam zaraz biegnę. Prasa, prasa, prasa niby historyczna, ale jakże przecież zajmująca. Czytamy Goniec Wielkopolski, najstarszy i najtańszy niezależny dziennik demokratyczny, numer z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku przynosi z Poznania rewelację następującą. Wczoraj wydarzył się w jednej z piekarni w centrum miasta wypadek rzucający bardzo ujemne światło na sposób myślenia niektórych bezrobotnych. Do sklepu tego przybył pewien bezrobotny, który otrzymał z towarzystwa Caritas kartkę na chleb. Przybyły zażądał jednak zamiast chleba ciastek. Gdy właścicielka sklepu zwróciła mu grzecznie uwagę na to, że w myśl polecenia dobroczynnego towarzystwa wydać może mu ona jedynie chleb, bezrobotny obrzucił właścicielkę szeregiem najordynarniejszych obelg, po czym ulotnił się, zanim zdołano stwierdzić jego nazwisko. Podobne wypadki zaszły również w innych częściach miasta. I teraz pytamy, czy to znaczy, że chleb był taki czerstwy, ciasteczka poznańskie są takie pyszne, czy też, że aspiracje bezrobotnych zaczęły gwałtownie szybować. Prasa jednoznacznej konkluzji tutaj nie podaje, a zdania uczonych są jak zwykle podzielone. Mamy też dzisiaj do przypomnienia datę z pogranicza zimy, medycyny i nieśmiertelności, bowiem dwunastego stycznia bywa obchodzony na świecie jako Dzień Jamesa Bedforda. Ów amerykański lekarz przekonał się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, że rak nerki z przerzutami do płuc nie rokuje nadziei na szczególnie długie życie, więc zdecydował się skorzystać z propozycji amerykańskiego Towarzystwa Przedłużania Życia i pozwolił się zamrozić tuż po śmierci, która nastąpiła w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Z tą nadzieją, że po pewnym czasie, kiedy medycyna zyska znacznie doskonalsze narzędzia, doktor Bedford zostanie zapewne w dalekiej przyszłości odmrożony i jeszcze troszeczkę pożyje. Zamrożono więc pacjenta definitywnie w dwie godziny po jego śmierci i ciało doktora Bedforda było przetrzymywane w ciekłym azocie w różnych miejscach Stanów Zjednoczonych. Konkretnie z czasem przenoszono je z jednego magazynu do drugiego i w tym ciekłym azocie doktor Bedford pozostaje do dziś, oczekując na swoją resurrection, czyli zmartwychwstanie do dalszego życia. Tymczasem nauka nie bardzo postąpiła do przodu w tym sensie, że w styczniu to my na razie tylko marzniemy, ale na cudowne odmrożenie w lepszym świecie to chyba jeszcze będziemy musieli nieco poczekać, czego nie może odżałować zziębnięty Wiesław Kot.